Pan Krzysztof Stanowski to jeden z najbardziej upadłych polskich dziennikarzy, który wolność słowa i przyzwoitość skutecznie morduje. Niedawno na prezydencką debatę pana Macieja Maciaka zaprosił, ale też stchórzył i przed dyskusją uciekł, ale to nie pierwszy wybryk tego pana. Kiedy przed laty Polskę covidowe szaleństwo ogarnęło, pan Krzysztof Stanowski eksperymentalnymi preparatami, pomijając kolejkę, się zaszczepił, a potem dołączył do bioterrorystów i zaczął, używając niecenzuralnych słów, z głosami rozsądku szaleńczo walczyć. Dopuszczone do użytku w trybie nadzwyczajnym z pominięciem procedur, preparaty zwane szczepionkami zabójcze się okazały i eksperyment medyczny lub też zaplanowany holokaust ludobójstwem się zakończył, na co dowodem są dane statystyczne i liczne mogiły po Polsce rozsiane.
By pamięć o ludobójcach nie poszła w zapomnienie, dla pana Krzysztofa Stanowskiego miejsce na cmentarzu dla popaprańców zarezerwowałem w alei ludobójców i zbrodniarzy.